W tym odcinku zapraszamy Was na niezwykłą przygodę z historią w pięknym kompleksie religijnym Angkor Wat. Zwiedzimy łącznie 4 świątynie, przedostaniemy się do największego w tym regionie jeziora Tonle Sap, a na koniec pokażemy Wam, jak wygląda miasto Siem Reap nocą.
Największy zabytek religijny na świecie, a to jego wschód słońca. 18 luty, godzina 6. Przyszliśmy wstać rano i zobaczyć wschód słońca na Angkor Wat. Do świątyni przyjechaliśmy motorem, pożyczyliśmy go za $10. Wjazd kupiliśmy za $37 od osoby, ponieważ na stronie internetowej jest dużo taniej niżeli w kasach biletowych. A to tak nawet o $13 taniej. Jaki to jest klimat w środku. Jest niesamowite. Jak wrażenia?
No nie wiem, na razie tak pędzimy, że nie miałam szansy w ogóle się przyjrzeć.
Podeszliśmy troszeczkę bliżej do tej świątyni. Witamy Was w Angkor Wat, największym zabytku religijnym świata. Został zbudowany w XII wieku ku czci boga Wisznu z hinduizmu, a następnie pod koniec XII wieku został stopniowo przekształcony w świątynię buddyjską. Zbudował je król ówczesnego Imperium Khmerskiego. Jest największym symbolem Kambodży i widnieje nawet na fladze tego państwa. Słuchajcie, <laughs> jesteśmy tak biedni, że nam kaczki chleb rzucają.
Nie no, tak się zapatrzyliśmy, że mamy tylko chleb tostowy i wodę.
I śniadanie przy wschodzie słońca? No powiedzcie, że to nie jest epickie.
Ciężko to nazwać śniadaniem.
No chleb to chleb, a woda to woda, czyli śniadanie. Całkiem nieźle idzie nam to podróżowanie, co?
No. W XIV wieku powstało zjednoczone Imperium Khmerów pod rządem dynastii angkorskiej. Było to jedno z najpotężniejszych imperiów tamtych czasów. Stolica państwa znajdowała się w Angkor Thom. W XIV wieku Khmerów podbili Tajowie, co spowodowało upadek ich imperium, a stolicę przeniesiono do Phnom Penh. Nastąpiło wtedy również stopniowe ustępowanie wyznawanego dotąd hinduizmu na rzecz buddyzmu.
Tam, gdzie byliśmy, o tam to jest jedna biblioteka północna, a tam jest południowa biblioteka.
Angkor Wat łączy dwa plany architektury. To jest początkowo świątynia góra, a później galeryjna świątynia. I ogólnie cały kompleks jest zbudowany z laterytu. To jest bardzo twardy materiał. Z tego też powodu ona przetrwała tyle lat i dlatego teraz też się znajduje w takiej kondycji.
Kiedyś były małpy, ale na razie ich nie widzę, pewnie śpią. Jedną z rzeczy, które zasługują na największą uwagę, jest kamienny aras. Ta płaskorzeźba Ciągnie się przez prawie kilometr. Ciągnie się przez 900 metrów i przedstawia prawie że 20 tysięcy postaci, które opisują sceny z eposów indyjskich, tak jak samo jak i życie dworu. Zobaczcie, to jest wszystko pokazane. On trzyma miecz, tutaj atakuje tego gościa. To jest cała bitwa pokazana. To jest akurat Aras, płaskorzeźba, która opisuje bitwę o Lankę. Zobaczcie, jakie tu są rydwany, w ogóle te koła. To nawet chyba jakiś smok jest, albo jakiś, o, widzicie, łucznik, który strzela w drugiego. No to jest niesamowite. To jeden z ważniejszych punktów w ogóle w całej Azji według mnie, a przede wszystkim no to jest must have w Kambodży. No wszyscy tu przyjeżdżają po to. Nie wiem, czy widzicie, ale tu jest nawet gościu jeden wyżłobiony, patrzcie. Wow. Wcześniej jak tu byłem 5 lat temu, to nie dostrzegałem takich detali, ale dzięki temu, że robimy te filmy na YouTubie, to możemy przeczytać masę rzeczy o tych miejscach i to jest w ogóle niesamowite.
Te płaskorzeźby tutaj początkowo były malowane na wiele kolorów, później z czasem te barwy, tak jak w Terakotowej Armii, zanikły, w sensie wsiąkły w kamień prawdopodobnie i teraz już ich nie ma.
Król Jayavarman VII przekształcił świątynię na buddyjską, tak jak wcześniej wam mówiliśmy, ale po jego śmierci te symbole zostały zniszczone i znowu został przywrócony jej charakter hinduistyczny.
Tak było i wszędzie są takie małe bożki. Wszędzie, zobacz, tam jest cała linia z tych, widzisz, nad tym pierwszym dachem?
Wszędzie, wszędzie. No widzę, widzę, no. Wszędzie to jest precyzja wykonana tych płaskorzeźb jest niesamowita po prostu.
Biorąc pod uwagę, że ma to tyle wieków,
No to zostało wykonane w XII wieku, początek, 1100 rok, wow.
w XII wieku, to jest niesamowite, jak to przetrwało w takiej postaci do dzisiaj.
Jak ci się podoba?
Bardzo niesamowite to jest. Według chińskiego podróżnika z XIII wieku krążyła tutaj legenda, że został ten obiekt zbudowany w jeden dzień przez boskiego architekta. Oczywiście to nie jest prawda, bo budowali to tak od 32 do 35 lat właśnie na początku XII wieku.
U nas to czasem przez tyle to jedną drogę kładą.
Metro budują.
A tu proszę, no metro, no tak. Ja się tylko zastanawiam, kto po tych schodach tam na górę wchodził. Chyba że tutaj po prostu zrzucali ludzi, którzy po prostu byli niedobrzy.
Tak, ci Azjaci i te schody po prostu. Wszędzie, gdzie nie pojedziemy, są jakieś strome schody.
W samym sercu tej świątyni, na samym szczycie, domyślam się, że o tamtej wieży, znajdował się złoty posąg Wisznu, jadącego na grzbiecie Garudy, czyli wielkiego boskiego ptaka o ludzkim ciele ze szponami i dziobem drapieżnika.
Znajdował się, ale obecnie już go nie ma. Przynajmniej my go nie widzimy.
Pewnie go ukradli. Złodzieje.
Francuzi. <laughs>
<laughs> Kolejka do wejścia na górę, no... O, już się kończy na szczęście, więc to nie jest tak tragicznie. Ale definiuje szybkość wchodzenia poszczególnych osób, więc mam nadzieję, że będzie dosyć szybko.
Tak.
Niektóre rzeczy tutaj zostały zamurowane, tak jak wielki posąg Buddy, który został otwarty przez Francuzów tam w którymś tam 1908 roku. Stąd bardzo widać dobrze to podzielenie świątyni. Tutaj jest większa, ta główniejsza część ogrodzona tym pierwszym murem, a dalej jest ten araj, który pokazuje te zdobienia.
Za nami właśnie jest najsłynniejsza płaskorzeźba w sztuce khmerskiej. Przedstawia ona bogów i demony ubijające morze mleka, aby wydobyć eliksir nieśmiertelności. Ciekawy koncept morza mleka. Angkor Wat współcześnie oznacza miasto świątynne. Angkor oznacza miasto, a Wat świątynię. W każdym razie wcześniej było to nazywane domem świętego Wisznu.
Święte mieszkanie Wisznu.
Święte mieszkanie Wisznu. Tak miało być dokładnie. O, malutka małpka. Tu jest malutka. Zobacz. Ojej, jaki słodziaśny.
Ten bilet zakupiony za $37 się sprawdza. Jest taniej, lepiej i nie ma kolejek generalnie do kupienia biletu, bo się kupuje w innym miejscu niż się wchodzi. A tutaj jesteśmy już w świątyni Ta Prohm.
Ciekawą rzeczą, którą można tutaj dodać, jest to, że Imperium Khmerów tak naprawdę rządziło od IX do XV wieku, a w XII wieku Angkor Wat, całe to miejsce, to było największe miasto na świecie. W tym czasie w Krakowie mieszkało około 10 tysięcy osób, a w Gdańsku 20 tysięcy. A tutaj wtedy mieszkał milion.
Pierwotnie ta świątynia była uniwersytetem oraz świątynią buddyjską, a król Jayavarman VII zadedykował tą świątynię swojej matce. W odróżnieniu od innych świątyń z kompleksu Angkor Wat, ta świątynia, w której się znajdujemy, Ta Prohm, została odnaleziona i prezentuje się jak najbardziej zbliżonym stanie do odnalezionego. Ta świątynia brała udział na planie filmu Tomb Raider Lara Croft w 2001 roku. Zobaczcie, to ja i gigantyczne drzewo. Jest ogromne.
Ta jest taka bardziej dzika, to też mi się bardzo podoba. Tamta robiła wrażenie, bo była mega duża i taka wyśmiechtana taka.
Bo ona jest ukryta w dżungli, bo
Taki chaos trochę tutaj panuje, fajne to jest. Takie, trochę takie nieodkryte.
jak z Uncharted.
Tak, ale bardzo odkryte.
Już wiecie, dlaczego została pozostawiona w takim stanie, jaką odnaleźli, bo przecież nikt nie ma siły ani, kurczę, chęci przekopywać te wszystkie sterty kamieni.
One przynajmniej są duże, czasami są takie miejsca, gdzie są takie malutkie te. Weź tą terakotową armię teraz sklejaj te wszystkie ludziki w całość, a tutaj mają duże bryły kamienia, więc to chyba nie jest też takie trudne.
Myślisz?
No. Ta Prohm to jest jedyna w swoim rodzaju świątynia tutaj, którą, jak możecie zauważyć, obrastają liczne drzewa, co powoduje taki bardzo malowniczy widok, taki wszystko jest porozrzucane, chaotyczne i przez to też bardzo piękne.
Ale spajane też przez drzewa.
Tak, bo tam jest na przykład drzewo w murze wbudowane totalnie.
Inskrypcja na odnalezionej w Ta Prohm steli głosi, że w przeszłości zamieszkiwało tu 18 arcykapłanów, 2740 celebrujących kapłanów, ponad 2000 asystentów oraz 61 niebiańskich tancerek.
W skarbcu tej świątyni znaleziono około 35 diamentów, 5 ton srebra, około 4000 ton czy 40 tysięcy ton pereł oraz 4,5 tysiąca drogocennych kamieni. Czyli ta świątynia była w pewnym stopniu skarbcem. I dlatego tutaj była Tomb Raider, bo chciała ich wypłacić. Jest w tych ścianach bardzo dużo dziur. Zobaczcie, ile dziur. A wiecie, po co one były? A właśnie po to, żeby te wszystkie kamienie i te diamenty były trzymane właśnie w tym miejscu. To był ten skarbiec. A jeżeli wchodzi światło z góry, no to zobaczcie, jak i tutaj z boku. A to nawet zobaczcie, jak choinka wygląda. <laughs> Jest niesamowite, jak to drzewo wyrosło na tej świątyni. Jak jest ogromne. Wygląda jak słup stalowy.
Jesteśmy teraz przed świątynią Takeo. Ta świątynia trochę się różni od innych. Została zbudowana pod koniec X wieku i jest zrobiona z piaskowca, czyli tak jak My Son w Wietnamie. I nigdy nie została dokończona. Krąży też legenda o tym, że nie została dokończona, ponieważ uderzył w nią piorun i zaprzestano wtedy tutaj jakichkolwiek prac. Na miejscu nie dowiecie się bez przewodnika kompletnie nic, tylko o pracach renowacyjnych, gdzieniegdzie. Tylko trzeba sobie samemu doczytać, a informacji nie ma za dużo niestety.
I bardzo dobrze, wykonaliśmy już pracę dobrą informacyjną na temat świątyni Angkor Wat i Ta Prohm, a teraz będziemy się rozkoszować widokiem z góry, bo trzeba na niego wejść. Ta świątynia jest zgoła inna. Tutaj nie ma tylu zdobień. Jest bardziej tutaj tak wszystko kamień na kamieniu. Wszystko to tak położone. No ładnie to wygląda. Wiadomo, to był początek X wieku, czyli dwa wieki wcześniej została budowana niż te poprzednie. No i jest innych materiałów, przez to kruszeje, niszczeje. Widać, że też nie ma aż takiej tutaj bogatości tego wszystkiego. Te zdobienia praktycznie nie istnieją. A no po prostu to wygląda, jakby tak położyli kamień na kamień.
No pewnie każde to miejsce robi jakieś tam wrażenie, bo ma to swój klimat.
Jest inne, inne.
Dużo, bardzo dobrze się to trzyma. No lepiej niż ten My Son na przykład w Wietnamie.
No ale My Son przeszedł bombardowanie.
No tak, no.
Te niektóre świątynie były piękne, więc... A ten My Son też fajnie wyglądał.
No a tutaj faktycznie jest inaczej. Więcej zachowanych budowli sakralnych. Przez to można je zwiedzać tak naprawdę w każdej krasie do dzisiaj. Złe wejście niestety wybraliśmy. Można było spaść. Ale tutaj już można chyba wejść, nie? No te akurat zdobienia tutaj jakieś fajnie jest wydrążone. Ale to też takie, czy zdobienia to nazwać? No po prostu wydrążyli sobie pewne wzory. Żadnych jakichś ładnych kształtów, ładnych oznaczeń. O, i taka piramida. Lecimy na górę, co?
Nie ma ludzi, to można kiecę podwinąć.
Ciekawe, jak go pokonasz, no. <laughs>
Aha, dałam radę.
Dawaj.
Walnęłam się w kolano.
Teraz Rocky Balboa cię czeka. No nieźle. Co jeden to wyższy. Z pozoru normalne schody, ale uwierzcie mi, o, ten to jest jakiś gigant. Trzeba naokoło. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Dotarłem. A Paulina gdzieś tam na dole. Dawaj, dawaj. Prawie pionowo w dół, ale jeszcze tego nie mówcie. No i teraz jeszcze dwa kroki i zobacz w dół.
Muszę się odpowiednio oddalić. Ja zejdę z tego, bo odpowiedni patent trzeba mieć po prostu. Trzeba patrzeć na to, co jest pod nogami cały czas. Nigdzie indziej, tylko na to, na co się stąpa w danym momencie. Dlatego najgorsze rzeczy to jest takie, że musisz skoczyć na linię na przykład gdzieś i nie masz nic pod stopami.
Mhm. Tutaj jak byłem 5 lat temu, się obraziłem trochę na mamę, tak chwilowo się obraziłem, że nie mogła mi zrobić dobrego zdjęcia. Ale miałem jeszcze wtedy, słuchajcie, super atletyczną figurę.
Dlaczego mnie to nie dziwi, że nikt ci nie potrafi zrobić dobrego zdjęcia?
Piękne włosy. No brzydki może jestem. Co chcesz powiedzieć? Co chcesz powiedzieć?
Nie, nie chcę tego powiedzieć.
No ta piramida, raczej świątynia jest taka, no wchodzi się, jest wysoko, fajnie, ale no tylko to. Warto na chwilę. To jest dosłownie świątynia na 10 minut.
Chyba że ktoś wolniej wchodzi po schodach, to wtedy na trochę dłużej. Dla mnie na pewno więcej niż 10 minut.
Serio to łatwiej by było zeskakiwać po tych dużych blokach niż schodzić po tych małych. Idziemy na górę tam jeszcze. Tu jest jeszcze ciaśniej. Zobaczcie ile, jakie to są małe schodki. Dawaj, na góry. Tutaj w wielu miejscach pachnie tymi kadzidłami. Już wiadomo dlaczego. Są panowie Buddowie. No i kadzidła zostały odpalone.
Jesteśmy w centrum ostatniej stolicy Imperium Khmerskiego, Angkor Thom, a dokładniej świątyni Bayon. Została zbudowana w samym, samym centrum miasta, które zostało rozplanowane na planie kwadratu. Jego powierzchnia to jest około 9 km2, więc nie jest to zbyt duże miasto. Ta świątynia oraz to miasto zostało porzucone przez całą ludność Imperium Khmerskiego w 1431 roku. Porzucali ją i uciekali na południe do nowej stolicy. Istnieje kilka możliwości, kilka legend, dlaczego uciekali, dlaczego ją to miejsce porzucili. Pierwsza to jest zatruta woda, druga to jest brak plonów i urodzaju, a trzecia to po prostu jest przeniesienie przez króla stolicy do innego miasta. Chociaż ta trzecia wydaje się najmniej prawdopodobna, to w połączeniu z tymi pierwszymi albo drugimi mogło być w jakimś stopniu racjonalne. Świątynia w ogóle nie ma w sobie zaprawy. Jest wykonana z bloków piaskowca, które zostały do siebie może nie idealnie, jak widać, ale dopasowane. Jest godzina 12. Słońce tak wali w głowę, że szok. Nietoperze. Świątynia składa się z trzech części. Pierwsza to jest ta centralna, którą widzimy tutaj, do najwyższa. Tam był ten posążek Buddy, zanim został zniszczony. I z dwóch zewnętrznych i wewnętrznych korytarzy, takich galerii. Zewnętrzna przedstawia wydarzenia z życia króla, a wewnętrzna przedstawia sceny buddyjskie. Świątynia posiada liczne takie wieże. Kiedyś było ich 49, ale ostało się 37. Na każdej z nich jest przedstawiona ludzka twarz. W początku mówiono, że to była twarz Buddy, później, że Brahmy. Tak naprawdę nie wiadomo, może być to jakiś bóg hinduistyczny. A w zasadzie nie Bóg, a Dev. Ogólnie świątynia też jest niesamowita. Te cztery świątynie, które wybraliśmy, są, myślę, takim must have'em, żeby zobaczyć tutaj takie miejsca, aż chce się odwiedzać, póki jeszcze w ogóle można, bo one nie będą pewnie stały wiecznie, chociaż jak na razie dobrze się trzymają. Jak patrząc tutaj z poziomicą, to no myślę, że nie byłoby tutaj idealnego pionu. Wiele ludzi, którzy teraz odbierają mieszkania, mogliby powiedzieć, że nie przyjmują tych budowli. Ale ciekawe, czy one przesunęły. W ogóle ja wszedłem w jakąś taką alejkę. Ciekawą dosyć. Takiego pana tu spotkałem.
Zrobiło się tak upalnie już w tym momencie, że bardzo się cieszę, że przyjechaliśmy ranem i już kończymy, bo tutaj od tej godziny nie dałoby się tego zwiedzać.
Oj tak, zaraz do basenu.
Jest za gorąco.
No ładnie to mieli.
Ciasno trochę, jak tak średnio się mijać w ogóle, nie? Jeżeli jedziecie o świcie, jest szansa, że zwiedzicie wszystko do 13, 14, tak jak my zrobiliśmy. Uciekać na basen i bo teraz to się żyć nie da tutaj.
Kompleks świątynny Angkor Wat to niesamowity zabytek, który pozostawia po sobie niesamowite wspomnienia. Każdy przyjeżdżający do Kambodży czy Tajlandii powinien zaplanować tutaj przystanek. Korzystając dalej z naszego wypożyczonego skutera, udajemy się na jezioro Tonle Sap sprawdzić, czy uda nam się zobaczyć pływającą wioskę i targ.
Przyjechaliśmy nad jezioro i myśleliśmy, że uda nam się podjechać bliżej, ale niestety można tylko łódką, a najtańsza łódka $28. Także zdecydowanie bardziej opłaca się w hostelu kupić wycieczkę za 20 od osoby i po prostu popłynąć, no, z dowozem, ze wszystkim. A tak to tutaj no nic nie ma.
Chcieliśmy jechać tamtą drogą, jak normalnie uprzywilejowani ludzie, ale niestety dostępna jest tylko dla lokalnych ludzi. My pojechaliśmy obrzeżami, tamtą drogą taką piaszczystą, tam w ogóle, tam, żeby ominąć, bo policja nas nie wpuściła tamtędy, więc stwierdziliśmy, że będziemy po drugiej stronie. Jak dobrze sami wiecie z odcinka z Hanoi, jak ktoś nas do czegoś przymusza, to znajdujemy sposób, żeby to obejść, więc w zasadzie jesteśmy tu, gdzie jesteśmy, za darmo, bez łódek, bez 28 dolarów za łódkę, bez 20 dolarów z hotelu za osobę. Przyjechaliśmy tutaj w cenie wypożyczenia skutera tylko za 10 baksów.
Tylko że to jest sam kanał, a to nie jest jezioro, a jezioro pewnie wygląda lepiej, bo to wygląda kiepsko.
Że oni tu żyją po prostu, po to, by łowić ryby. Oni są całe życie, zajmują się wędkarstwem, rybołówstwem bardziej, bo wypływają, łowią z sieci. Słyszałem gdzieś, że w Kambodży mają jeden z większych procentów, jak nie największy na świecie, procent wyłowu ryb właśnie z wód słodkich, nie z wód słonych.
Jezioro Tonle Sap to największe jezioro na Półwyspie Indochińskim. Jest ono połączone przez rzekę z Mekongiem, a jego wielkość zmienia się w zależności od pory roku. W porze suchej osiąga około 2,5 tysiąca km2, a w deszczowej nawet 15 tysięcy.
Widzicie, te łódki płyną. Taki koszt takiej łódki to 20 dolarów za osobę. Woda jest brudna jak się masz. Ale zobaczcie, jak tutaj właśnie wygląda wysuszone koryto tej rzeki. W porze monsunowej, czyli około od lipca, te koryto zaczyna nabierać i ten poziom wody, jak widzicie na tych balach, się podnosi aż do tego miejsca.
Nie jest to dostępne dla turystów. Zobaczcie, jak to naprawdę wygląda. Jak widzicie, można to zrobić inaczej, nie trzeba płynąć łódką, żeby zobaczyć ten syf, o tutaj ten market. Tak żyją. Są to rybacy. Trzeba ich zrozumieć. Jednakże takie warunki do życia dla wielu mogłyby być niewyobrażalne wręcz. Czasem gorsze niż afrykańskie. Ale to jeszcze przed nami pewnie, więc... Pokażemy Wam nasz pokój w Siem Reap. Wygląda to tak. Jest biurko, więc będzie ostry montaż, chyba przedłużymy sobie jeden dzień. A to łóżko. Bardzo dużo w ogóle w tej Kambodży mają takich drewnianych elementów. Powiem Wam, że podróż minęła nieźle.
Zaskakująco dobrze.
Mam zatrucie pokarmowe w tej chwili właśnie. No i przed podróżą niestety byłem zatruty i teraz jak przyjechaliśmy dopiero, a cała podróż na szczęście bez żadnego problemu, więc...
Leki pójdą w ruch.
No to miejsce się mega rozwinęło pod względem turystycznym niestety. Idzie się tędy, no i nie słychać w ogóle muzyki. Kiedyś to jedna muzyka leciała na ulicy i każdy był szczęśliwy, a teraz z tego co innego, z tego co innego i gówno wiesz, gówno słychać.
Kolejny dzień, kolejne danie na grabie.
Tak, zamawiajcie czasami dania z Graba, bo jest dużo taniej, czasami jest 50% zniżki. A tutaj przed Wami pozostałości z tego, co zostało, czyli loklak, to jest kambodżańskie danie, to jest akurat wołowina z ryżem, smażonym ryżem. Jest bardzo dobre. Polecam.
A ja mam ryż z ośmiornicą. No i koniec Kambodży. Zmierzamy do Bangkoku.
Będzie grubo, myślę. Kolejna super podróż. Właśnie się najedliśmy i mój cały żołądek podskakuje. Ciekawe, czy
Co?
to była to przygoda.
Tak. Jeszcze jest masa komarów.
Jak w traktorze.
No, takie dziury. Znaczy to nawet nie są dziury, to jest po prostu tak krzywa droga.
Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, być aktywnym w komentarzach, bo to pomaga bardzo i mam nadzieję, że Kambodża przypada Wam do gustu.
Albo nie.
Albo i nie, też możecie dać znać i widzimy się w Tajlandii.